Chciałem panu Andrzejowi Wajdzie bardzo serdecznie podziękować, pogratulować, także paniom, panom, e, którzy realizowali całe przedsięwzięcie i powiedzieć na końcu jedną tylko rzecz. Otóż e, wiemy dobrze, że w Berlinie na e, premierze, światowej premierze uczestniczyła, wzięła udział kanclerz Angela Merkel. E, dla nas był to bardzo ważny dowód na to, że mamy do czynienia z ważnym, wybitnym, istotnym z punktu widzenia także polityki międzynarodowej dziełem. Wiemy dobrze, że pani Angela Merkel była jeden, jedyny raz na tym festiwalu i właśnie w tym momencie.
Uroczysta międzynarodowa premiera, która miała miejsce w Berlinie, była wydarzeniem niezwykłym. Ona stała się, to wydarzenie stało się właściwie kluczowe w promocji filmu po nominacji do Nagrody Amerykańskiej, Amerykańskiej Akademii Filmowej. Szczerze powiedziawszy, wiedzieliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę, że premiera w Berlinie wywoła ogromne zainteresowanie mediów europejskich. Nie zdawaliśmy sobie jednak sprawy, że ta premiera w Berlinie wywoła aż takie zainteresowanie mediów amerykańskich, które tam było. I bardzo dziękuję i twórcom, i panu Andrzejowi za włączenie się do promocji tego filmu poprzez dostępność dla dziennikarzy. Ja miałam głębokie poczucie wdzięczności i podziwu dla pana Andrzeja za wykonanie takiej pracy w Berlinie, która polegała na nieustannym udzielaniu wywiadów. Wszystkie ważniejsze telewizje i gazety I amerykańskie zainteresowały się tym filmem. Ten film zrobił więcej dla promocji Polski, polskiej kultury pewnie niż wiele takich działań codziennych podejmowanych przez liczne agendy rządowe i samorządowe, za co także chciałabym podziękować. Szanowni Państwo, zgodnie z regulaminem my możemy zrobić dodatkowe pokazy tego filmu i robimy. Chciałbym także, żeby Państwo wiedzieli, że to, że film nie jest dostępny w regularnej dystrybucji w Stanach Zjednoczonych, to jest działanie zamierzone. Film jeszcze nie ma swojego dystrybutora. Rozmowami i negocjacjami zajmuje się w imieniu nas tutaj wszystkich Telewizja Polska. I dopiero po podpisaniu umowy z dystrybutorem film będzie mógł wejść normalnie na ekrany kin w Stanach Zjednoczonych. Także nie ma w tym nic dziwnego, że on jest, że on jest właśnie niedostępny dzisiaj dla Polonii amerykańskiej w kinach. Za to oczywiście po ceremonii, która będzie miała miejsce już niedługo, dwudziestego czwartego, odbędą się, odbędzie się kilka pokazów dla Polonii amerykańskiej w terminach, które zostaną uzgodnione z Telewizją Polską. Chciałabym także, żebyście Państwo wiedzieli, że sam fakt, że film jest nominowany do Oscara, to ogromne osiągnięcie i wyróżnienie. I czy tego Oscara będziemy mieli zaszczyt zobaczyć w rękach pana Andrzeja Wajdy, czy też dostanie się on komuś innemu, to tak naprawdę powinniśmy się i tak cieszyć z tego, że film został zauważony wśród tylu innych filmów obcojęzycznych i że dotarł aż tak wysoko, gdzie od lat nie było żadnego polskiego filmu.
Ostatnie wydarzenia, też szczególnie w Berlinie, ale już wcześniej przecież wielka, wielki sukces filmu w Polsce uświadamia nam no, całą wagę sytuacji, całą powagę. I pomimo tego, że film, pomimo to, że film opowiada o, o naszych sprawach, to on ma niezwykłe wartości uniwersalne, moim, moim osobistym zdaniem, ale nie tylko moim. Tym filmem w jakimś stopniu jesteśmy w stanie zmienić świat, aby był troszeczkę lepszy. Dlatego te obowiązki nasze chcemy wykonywać jak najlepiej i będziemy starać się o to, bardzo się będziemy starać o to, żeby, żeby ten drogocenny kamień był bardzo dobrze oprawiony. Tak więc już od kilkunastu miesięcy trwa, trwa ta kampania, o której pani Agnieszka Odorowicz mówiła, trwa ta nasza walka o pozycjonowanie tego filmu jak najlepiej, jak najwyżej. Chcemy po prostu filmowi pomóc. On się oczywiście sam broni, ale my chcemy jak najwięcej zrobić dla naszych celów.
To, co zdarzyło się nam w Berlinie, jest dowodem na to, że Że ten temat nareszcie pozna świat. I, i, i wiem, że pozna, ponieważ reakcja była tak silna, tak emocjonalna widowni berlińskiej, że dzisiaj jestem spokojny o to, że, że nasza historia znajdzie się w Europie, będzie znana i, i ten bolesny moment naszej historii zostanie przybliżony wielu milionom Europejczyków.
Chciałbym powiedzieć też, że dla mnie, Francuza, jest to niesłychanie ważne, że reprezentant, jako reprezentant firmy francusko-polskiej bierzemy udział w produkcji takiego filmu o takim ważnym temacie dla Europy, myślę. I tak jak powiedział podczas konferencji prasowej w Berlinie dziennikarz rosyjski, należy ten film pokazać całemu światu.